Chyba śnieg przysypie. Będą dopiero chyba robić na wiosnę.
Nie, podobno coś tu mają, jakieś ekspertyzy tu podobno były robione.
Mm.
Że mają wrócić do remontu tego.
Mm.
Coś tam źle z kanalizacją było podobno zrobione i przez to się droga niby zapadać miała.
Mhm.
Dlatego, dlatego podobno, ale już mają niby wracać. Tak ostatnio gdzieś w gazecie pisało.